Cię uciekam. Boże, co się stało? Nie wiem, próbujemy ją uratować, ale auto w nią bobnęło. Elwira! Tylko nie Elwira! Dzwońmy po karetkę jak najszybciej. Dobrze, mam przy sobie telefon. Dzwonię po karetkę. Ała, pomoc. Elwira, zaraz karetka przyjedzie po ciebie. Ała, okej. Ała. Dobra, chyba jedzie. Wow. <laughs> Zabierajcie mnie do szpitala, nie chcę umierać jeszcze. Chyba możemy wchodzić, chodźmy. Elwira, jak się czujesz? Elwira, nie opuszczaj nas. Prosimy cię, musisz żyć. Jesteś taka śmieszna i w ogóle musisz żyć. Mówili, że za bardzo dostałam w głowę. A jakby było w brzuch, to bym na miejscu umarła, a jak w głowę... Też nie chcę was opuszczać, ale niestety moja pora. Elwira. Gdyby nie ty, ja bym nie poznał się z Michaelem i z tobą, i z, i z Ashley. Gdyby nie ty, to by mnie potrąciło auto i bym ja nie żyła. Gdyby nie ty, to mnie już by tu nie było. Gdyby nie ty i Lucy, bym ja nie żył. Przykro mi to mówić, ale żegnam was. Będę zawsze przy was. Elwira, nie, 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 nie. Spokojnie. Jeszcze chwilę. Ale pamiętajcie, że zawsze będę. Zawsze będę tutaj. Ale ja nie chcę, żebyś była tu. Tylko ja chcę, żebyś była z nami. Trudno, taki los mnie spotkał. I pamiętajcie, walczcie do końca ze swoich ostatnich sił. A teraz muszę was pożegnać. Nie, Elwira, nie, nie! Proszę, niech ktoś wezmie lekarza! Proszę! Co się stało? Odsunąć się, proszę! Musimy ją jakoś uratować. Wyjdź wszyscy! Elwira, nie. Chodź, musimy iść. Elwira. Elwira, nie. Ach, biedna Lucy i Elwira. Mam nadzieję, że spoczywacie w pokoju.
Były takie młode. Spoczywaj w pokoju, Elwira i Lucy. Dobra, to chyba wracamy do domu. No. Szefie, już zabita Elwira. To dobrze. Zabij następną osobę. Kto to ma być? Może Michael. Ten spryciarz, który złapał mojego pomocnika, nie licząc ciebie. Oczywiście. A ile dostanę wypłaty? trzysta złotych. Mogłabym o dwieście więcej? Dobrze, pięćset. Może być. Może być. Już go zabiję. W brutalny sposób. Już ja się z nim policzę. <laughs> Cześć, mamo. Cześć. Cześć, wnusiu. Babcia. O, a gdzie jest tata? Tata wyjechał za granicę. Kiedy? <laughs> Dlatego ja przyjechałam w odwiedziny. Niestety ma pracę za granicą. A gdzie? We Włoszech. O, to nie fajnie. Dobra, to idę na górę. Dobrze. A kiedy będzie obiad, kolacja? Jest w piekarniku, mięsko na ciebie czeka. Możesz sobie teraz jeść. My oglądamy tu telewizję. I odrób pracę domową. Mamo, mamy przecież wakacje. Ale na egzamin musisz się uczyć chyba. Ach, no dobrze. Czas na obiad, kolacja. Mówiła, że w piekarniku, no to sobie podgrzeję. Ha, czemu ja wszystko muszę rozwalać i muszę teraz to posprzątać? Ale mi się pić chce. No nie, no rozwaliłam znowuż! Głupia kuchnia.